No to może tak, bo ja najpierw powiem o tym, co męczy mnie od 2 dni. Alan może i ważna sprawa, ale są sprawy ważne i ważniejsze. Wykorzystam to, że jak powiedział Hubert, ogląda nas 300 tysięcy osób. Słuchajcie, 2 dni temu zobaczyłem obrazy z Buczy pod Kijowem i nie mogę dojść do siebie. Ja wiele rzeczy w życiu widziałem, wiele przeszedłem, ale pomordowanych kobiet wrzucanych do wykopanych dołów przez sowieckich żołnierzy, mordowane dzieci, no uważam, że i to jeszcze dzieje się wszystko w rocznicę, kiedy ci sami, czyli ci sami, w tym samym miejscu polscy żołnierze, polscy oficerowie i żołnierze w Katyniu byli mordowani przez dziadków tych barbarzyńców. No, przepraszam za te emocje, wiem, że tu jest show, ale no, bardzo was proszę, abyśmy te ofiary tego bestialskiego mordu pod Kijowem, jak również z uwagi na rocznicę ofiary polskich żołnierzy zabitych przez Sowietów w Katyniu uczcili minutą ciszy. Bardzo proszę. Jeżeli możecie wstać, bo to jest okazanie szacunku dla tych ofiar, to bardzo bym was o to prosił.
Dobrze, dziękujemy za uszanowanie słów pana Jacka. Brawo dla publiczności. Panie Jacku, i teraz chciałbym przejść do brzegu. Nazwaliście Alana ścierwem po jego akcji z pieskiem i chciałbym, żebyście też się właśnie odnieśli do tych słów.
To ja nazwałem. Dziękuję bardzo, że nie odebrano.